To na pewno robi dużą różnicę, ale jako kontrę tutaj ze środowiska też filmowego odnośnie montowania filmów jest kontrargument, że bardzo często właśnie korzystają z MacBooków i generalnie z tego środowiska iOS-owego, nie tylko w sensie z tych laptopów, bo niezależnie na jakim komputerze odpalisz jakiś program czy zedytowany film, on zawsze ten program w domyśle będzie działać tak samo i w ten sam sposób będziesz robić rzeczy od A do Z, instalując to na Microsoftie i przez to, że Microsoft jest tak sparametryzowany pod tak dużo urządzeń jednocześnie, w sensie Windows, bywają drobne różnice podobno w działaniu tych programów, w sensie z tego, jaki efekt da ci konkretnie zastosowana funkcja w programie właśnie do edytowania.
A.
Więc no jednak iOS jest spójniejszym takim wewnętrznie systemem, przez to, że jest dedykowany pod małą, określoną grupę konkretnych urządzeń, nie?